Hejsan, jag heter Szymon och välkomna till Svenska med Mester. Hej, hej, nazywam się Szymon, witajcie jak co tydzień na Szwedzkim z Mesterem. Dzisiaj chciałem opowiedzieć o kilku szwedzkich idiomach, konkretnie o 10 takich wyrażeniach, które uważam za warte poznania, czy po prostu zaskakujące, ciekawe czy zabawne. Ogólnie uważam, że idiomy w każdym chyba języku to bardzo ciekawa, ale też dosyć trudna sprawa, bo są to takie wyrażenia, które musimy w końcu poznawać jako całości. Nawet kiedy znamy i umiemy sobie przetłumaczyć każdy ze słówek z osobna, to i tak znaczenie całości tego idiomu może dla nas być zaskakujące, co mam nadzieję na przykładach, o których zaraz opowiem, Wam pokażę. Także zapraszam do oglądania. Zacznę może od takiego wyrażenia, o którym już kilka razy pisałem, czy to na grupie Nauka Szwedzkiego na Facebooku, czy na Mesterowym blogu. Swoją drogą, jeśli Was tam jeszcze nie ma, to wpadajcie. Myślę, że dużo fajnych rzeczy się tam dzieje. Chodzi mi o wyrażenie ingen ko på isen. Tłumacząc dosłownie, żadnej krowy na lodzie. No właśnie, myślę, że tutaj wychodzi dobrze to, o czym przed chwilą mówiłem, że możemy znać każdy z tych słówek, a i tak słysząc właśnie ingen ko på isen, możemy się zdziwić. A o co chodzi? Tutaj chodzi mniej więcej o tyle, co żaden problem, nie ma się co denerwować, na spokojnie. Także kiedy chcemy kogoś na przykład uspokoić, czy powiedzieć, że się czymś nie denerwujemy, możemy właśnie po szwedzku powiedzieć ingen ko på isen. Przy kolejnym wyrażeniu pozostaniemy przy tematyce zwierzęcej, bo chodzi mi o idiom ana ugglor i mössen, czyli dosłownie tłumacząc podejrzewać sowy na bagnie. Przyznam, że nie wiem do końca, jaki jest związek tych słów na bagnie ze znaczeniem tego idiomu, ale no cóż, trzeba je jakoś zaakceptować. A chodzi po prostu o to, że właśnie coś podejrzewamy, mamy jakieś wątpliwości, że coś jest nie tak. Także możemy w takich sytuacjach, kiedy właśnie mamy jakieś podejrzenia, powiedzieć jag anar ugglor i mössen. Podejrzewam sowy na bagnie. Kolejne wyrażenie, już na koniec zwierzęcych idiomów na dzisiaj, chociaż oczywiście jest ich w języku dużo więcej, chciałbym powiedzieć o det vete katten, czyli moglibyśmy sobie przetłumaczyć, to wiedziałby kot. Ta forma vete jest starą formą gramatyczną słówka vet, wiedzieć po prostu, raczej dzisiaj nieużywaną, która ostała się tylko w tego typu wyrażeniach i używamy tego w kontekście nie wiadomo, trudno powiedzieć. Det vete katten. Alternatywnie det vete fåglarna. To wiedziałyby ptaki. Możemy też tak powiedzieć. I co ciekawe, kot jest właśnie w szwedzkim często używany jako taki eufemizm, zastąpienie słówka fan, czyli diabeł, które w szwedzkim jest przekleństwem. Także możemy też powiedzieć det vete fan, to wiedziałby diabeł, ale no właśnie, już wtedy wkraczamy na terytorium brzydkich słów i jeśli chcemy powiedzieć to łagodniej, to właśnie powiemy det vete katten, det vete fåglarna. W kolejnym idiomie występują już może nie zwierzęta, ale magiczne stworzenia, które jak powszechnie wiadomo żyły i żyją na terenie Skandynawii, czyli oczywiście trolle. Możemy po szwedzku powiedzieć när man talar om trollen så står de i farstun.
Kiedy mówi się o trollach, to stają one w przedsionku. Jest to odpowiednik takiego polskiego o wilku mowa, czyli po prostu kiedy o kimś czy o czymś mówimy, to w tajemniczy sposób się ta osoba czy ta rzecz pojawia, ale bardziej skandynawsko, bo właśnie z trollami w roli głównej. Możemy też powiedzieć skróconą wersję när man talar om trollen. Po tym możemy postawić kropkę. Kolejne, co ciekawe, dwa idiomy są związane ze stopami. Pierwszy z nich to vara rund under fötterna, być okrągłym pod stopami. Jak sobie to wyobrazimy, jeśli mamy okrągło pod stopami, to pewnie nie jest łatwo się nam poruszać i właśnie o to w tym wyrażeniu chodzi. Jeśli ktoś jest okrągły pod stopami, to właśnie ma problemy z poruszaniem się, najczęściej pod wpływem alkoholu. Właśnie o takiej osobie możemy powiedzieć han czy hon är rund under fötterna. On czy ona jest okrągły, okrągła pod stopami. Drugi z tych idiomów jest, powiedziałbym, nieco bardziej pozytywny. Ha på fötterna, czyli mieć na stopach, tłumacząc dosłownie, oznacza po szwedzku być dobrze przygotowanym, być gotowym na jakąś sytuację. Także na przykład kiedy szykujemy się na jakąś ważną rozmowę, czy to kwalifikacyjną, czy jakąś inną, ważne jest właśnie, żeby mieć na stopach, żeby być dobrze przygotowanym. Wtedy użyjemy właśnie ha på fötterna. Kolejne wyrażenie znowu nie jest może zbyt pozytywne. Ha en skruv lös. Mieć luźną śrubę, mieć poluzowaną śrubę, coś w tym stylu oznacza, że ktoś jest, delikatnie mówiąc, nieogarnięty czy wręcz szalony. Właśnie o takiej osobie możemy powiedzieć han eller hon har en skruv lös. Przedostatnie już wyrażenie, też myślę dosyć zaskakujące, to få eld i baken. Dostać ogień w tyłku. Jest to, myślę, dosyć malowniczy sposób na opisanie, że ktoś po prostu bardzo się spieszy. O takiej osobie powiemy właśnie, że ma eld i baken. I ostatni już właśnie na zakończenie idiom związany z kończeniem pewnych spraw. Sätta sin sista potatis. Posadzić ostatniego ziemniaka. Nie musi być on stale związany z ziemniakami, a po prostu z wykorzystaniem, czy też czasem straceniem ostatniej szansy ze zrobieniem czegoś po raz ostatni. Właśnie wtedy po szwedzku sadzimy ostatniego ziemniaka. Dzięki wielkie za uwagę. To już koniec idiomów na dzisiaj, chociaż uważam, że szwedzki jest pod tym względem bardzo fajnym językiem i jest tych ciekawych idiomów naprawdę mnóstwo. Także jeśli taki temat się Wam podoba, to napiszcie, bardzo chętnie się dowiem. Mogę nagrać właśnie jeszcze kolejne części, na pewno będzie z czego wybierać. O Facebooku i blogu Mestera już wspominałem. Jeszcze tylko przypomnę, że jesteśmy też na Instagramie i TikToku, gdzie też dzieje się sporo. Oraz oczywiście jesteśmy w Poznaniu, także zapraszamy na kurs, czy to stacjonarnie, czy online. Dzięki wielkie za uwagę. Tack så mycket för uppmärksamheten och vi ses nästa vecka. I do zobaczenia, mam nadzieję, w przyszłym tygodniu. Hej då!